Zobaczenia.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 95 milionów złotych.
Zaśpiewam dzisiaj o koledze, co bardzo był ceniony, bo zawsze umiał zadbać o to, by Lech był schłodzony. Le, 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 le.
Lech. Źródło legend.
Harnaś, piwo nam gwizdnęli!
Łot dzisiaj trzymam piwo pod kapslem!
Panie Kapsel, piwo mogę?
Cztery. To ja dostał ino jedno.
Ale jakie?
W nowej promocji Harnasia wygraj czteropak albo piwo. Nowy, lepszy Harnaś. Nareszcie.
W piwie najważniejszy jest skład. Bo skład to charakter. Odpowiedni balans. Precyzja. I styl. Okocim. Liczy się dobry skład.
Suzuki. Tworzymy historię.
Przy problemach z erekcją zwykle wystarcza mi jedna tabletka Maxigra Go 25 mg. Dopasuj dawkę do problemu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mazury kryją wiele tajemnic. Lubos, Dąbrowska, Królikowski, Popławska, Musiałowski, Grabowski. Ta historia to wyzwanie.
Coś ty zrobił?
Oglądaj w internecie na ipla.pl.
Być młodym tatą nie jest lekko.
Trzeba zapracować na rodzinę, zająć się dzieckiem oraz wyjść naprzeciw rozlicznym pragnieniom i oczekiwaniom żony.
No dobra, to w takim razie wezmę ten kubeł owoców morza za 150 zł.
No dobrze.
Nie, ja nie chcę niespodzianki.
Pytanie kluczowe, poczuł się jak w filmach, czy wyjdziesz za mnie?
Tak!
Nastoletni tatuśkowie w piątek o 22 w Polsat Play. Życie bez domu i stałej pracy jest nieustannym zmaganiem.
Staram się ulepszać swoje metody bytowania i zarobkowania. Przepraszam, czy może pani mi pomóc?
Każdy radzi sobie jak potrafi, próbując zachować optymizm i przetrwać.
Na przykład bardzo lubię opowieści szekspirowskie. Każdy uważa, że to jest tragedia. Nieprawda, to są komedie.
Kloszard Story w piątek o 22:30 w Polsat Play.
Niezależnie od potrzeb Twojej skóry, mamy sposób, by była gładka nawet w 100%. Odkryj markę numer 1 w kobiecym świecie golenia. Venus.
Harnaś! Piwo nam gwizdnęli!
Łot dzisiaj trzymam piwo pod kapslem!
Panie Kapsel, piwo mogę.
4. To ja dostał ino jedno.
Ale jakie? W nowej promocji Harnasia wygraj czteropak albo piwo. Nowy, lepszy Harnaś. Nareszcie.
Mensil poprawia erekcję, szybko daje do 5 godzin gotowości, wydłuża przyjemność i jest bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dzieje się w golfie. W nowym golfie. Tutaj każdy dotyk jest magiczny. Każda chwila jest cenna. Dołącz do cyfrowej rewolucji w nowym Golfie. Teraz spłacimy za Ciebie 3 pierwsze raty.
Volkswagen.
Maxon Forte.
To mi totalnie przywróciło pewność siebie. Czuję, jakby ktoś znów włączył prąd. Dla mężczyzny jest jednak bardzo ważne, żeby mieć poczucie pełnej kontroli. Kiedy usłyszałem Maxon Forte, nie wiedziałem, na czym polega to Forte, ale teraz już wiem.
Maxon Forte to jedyny lek z największą dawką sildenafilu. To więcej pełnych erekcji i poczucie pełnej kontroli.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Maxon Forte. Maksymalna dawka męskości. Adamed.
Planeta Warka.
U nas wygrywać można codziennie. Dlatego teraz Warka rozdaje miliony piw. Szukaj pod kapslami i zawleczkami. Warka. Męski świat.
Mazury kryją wiele tajemnic. Lubos, Dąbrowska, Królikowski, Popławska, Musiałowski, Grabowski. Ta historia to wyzwanie.
Coś ty zrobił?
Oglądaj w internecie na ipla.pl.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Skopolan Compositum.
Na program zaprasza sponsor. Producent naturalnej wody mineralnej Rodowita z Roztocza.
Cześć, jestem